Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie kolejną nowość, mianowicie będzie to wyrzutnia Szakal 2.0 z serii Scream Boom, czyli jakby z odłamu Zombuma. Wiecie, o co chodzi. Zom Bum, który jest tutaj, seria ta nowa, głównie hukowa, natomiast jest seria Scream Boom, która jest głównie piszcząca i seria jeszcze tam Color Boom i tam dalej i tak dalej. Skupmy się na tej kosteczce. Ta kosteczka, kod produktu ZBS301, kaliber 20 mm, strzałów 12, efekt gwiżdżący srebrny ogon plus hammer, czyli klasyczna, klasyczna naprawdę piszcząca kostka z hukiem. Hukiem lont 1, nie ma tutaj rezerwy, ale co się dziwić, skoro za tą kostkę da się wyrwać za jakieś 20 kilka złotych. Taka cena wyjściowa to 30-32, natomiast z różnymi kodami rabatowymi teraz jest Halloween, więc dało się ją wyrwać za tam 20 kilka. Więc powiedzmy, że będę ją oceniał jako kostkę za jakieś, myślę, że 28, to jest taka klasyczna cena, nie ma co się odnosić do cen wyprzedażowych. NEC 120 gram, C posiada oraz oczywiście jest to produkt od Pol Expance. W tym momencie zapraszam jeszcze Was do linków w opisie, zapraszam do sklepu odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy ABES15 na 15% zniżki. Zapraszam na Instagrama, TikToka, inne serwery Discord i tak dalej, i tak dalej. A ja lecę z tą kosteczką, maluchem, z naszym hukowo piszczącym maluchem. Bardzo lubię piszczące kostki. Jeśli jesteście moimi widzami od jakiegoś czasu, no to już zapewne to wiecie. Wiecie, że mam słabość do tego efektu, do tych srebrnych ogonów z piskiem. Świetna kostka od Triplexa wyszła tego typu. Tamta ma większy kaliber, więcej strzałów. To jest taka budżetowa wersja. Ale no, mam słabość do tego efektu i dlatego chciałem to tylko podkreślić, bo mogę być lekko nieobiektywny, bo tak jak mówię, no uwielbiam ten efekt. Mam nadzieję, że to będzie ok, bo szczerze mówiąc, jeśli chodzi o piszczące kostki, jakby ktoś mi powiedział, że mam pomóc mu w wyborze piszczącej kostki do 25 zł, no to kiedyś bym mu dał po prostu jakieś te Saturn Missiles, bo tylko to dało się znaleźć do 20, 20, 25, 30 zł. A tutaj mamy malucha piszczącego, teoretycznie z fajnymi ogonami, teoretycznie z fajnym hukiem. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Odpalamy. Lącik, gdzie jesteś? Dobra, niech się trzyma.
O dziwo, bardzo głośna, bardzo fajne 20 mm. Jeśli chodzi o te srebrne ogony, trochę się zawiodłem. Oczekiwałem czegoś innego. Oczekiwałem trochę grubszego ogonka, a tutaj był no po prostu kilka iskierek za tym pociskiem leciało. Nie mogę powiedzieć, że nie. Hukowo, jeśli chodzi o kulę Titanium Salute, naprawdę bardzo fajnie. I jakbym wyrwał je na wyprzedaży po 20 zł, to bym naprawdę bardzo się cieszył, bo to jest naprawdę świetna kostka w tych cenach, w tej cenie. W cenie tych 28 zł to jest pozycja dobra. Dobry huk, fajne kule Titanium Salute, pisk nawet głośny, te ogony lepiej przemilczeć. Kilka srebrnych iskierek nie nazwałbym ogonem, co nie zmienia faktu, że jakbym ją kupił, a kupiłem, <laughs> w sumie kupiłem, ale gdybym kupił ją nie na testy, tylko dla siebie, do strzelania, a byłbym fanem pisku i byłbym fanem huku, jeśli chodzi o wyrzutnie, to nie byłbym zły. To jest siódemeczka, to jest siódemeczka. Wydaje mi się, żebym skrzywdził tego szakala, jeśli dałbym tej wyrzutni ocenę niższą. Działa krótko, bo ma tylko 12 strzałów, ale robi co ma robić, mi się podoba, siódemką mogę zostawić. Na ten moment naprawdę fajny reprezentant serii Zombum. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Może wam się spodobała ta kostka bardziej, może mniej. Dajcie znać. Trzymajcie się. Cześć. Zapraszam do konkursu. Zapraszam na zakupy w Odpalaj. Zapraszam do innych linków w opisie, na przykład na Instagrama. Trzymajcie się.